Jo, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie w kolejnym omówieniu mangi Boruto. Tym razem zajmujemy się chapterem 59 zatytułowanym Knight, lub jak kto woli, Rycerz. W tym rozdziale, powiem wam, dzieje się wiele interesujących rzeczy, wiele takich, których się nie spodziewałem, a kilka też takich, które mogą nam już powoli sugerować, jak będzie wyglądać przyszłość serii. Jeżeli jeszcze nie czytaliście tego rozdziału, a jesteście ciekawi, to zapraszam i życzę miłego oglądania. Tak jak już wam zapowiadałem od dłuższego czasu, to omówienie będzie w nieco odświeżonej formie. Widzieliście właśnie nowe intro, które przygotowałem specjalnie właśnie pod omówienie mangi. Możecie dać znać, czy wam się podoba, czy nie w komentarzach. Do tego jeszcze minął mi właśnie termin pierwszego <laughs> ostrzeżenia, które dostałem przy pierwszym omówieniu mangi, więc mogę już wam zaprezentować inny sposób prezentowania tej treści i myślę, że tym razem już nie zablokują. Zobaczymy. <laughs> Ale dobra, przechodzimy już do omówienia. Chapter zaczyna się dość nietypowo. Widzimy Kodo i Kawakiego jeszcze z okresu, gdy byli dziećmi. Kodo dusi Kawakiego, wmawiając mu, że to on powinien zostać wybrany, że nie widzi w Kawakim niczego specjalnego. Kawaki po pierwsze jest pod wrażeniem siły Kodo, z innej strony kompletnie nie wie, o co mu chodzi. Kodo tłumaczy mu, że jest o niego zwyczajnie zazdrosny i go nienawidzi. Gdyby nie był wybranym naczyniem, zabiłby go od razu. I wtedy Kawaki się budzi. Budzi, zrywając się zaniepokojony. Okazuje się, że był to kolejny koszmar związany z Karą. Jesteśmy już w czasach teraźniejszych, Kawaki leży w jakimś, można powiedzieć, laboratorium, gdzie urzęduje sobie Amado. Jest z nimi również Sumire, którą trochę zaniepokoiła reakcja Kawakiego. Kawaki jednak uspokaja ją, mówiąc, że to tylko zły sen. Amado pyta się Kawakiego, czy ten nadal ma koszmary związane z Jigenem, Karą i tak dalej. Kawaki odpowiada, że czasami. Zdradza mu, że ten konkretny jednak dotyczył Kodo. Kawaki opowiada, że Kodo jak zwykle narzekał i był zazdrosny, że to Kawaki jest wybrańcem. Miał taki sen, mimo że nie jest już dłużej naczyniem. Wtedy to Amado zwraca mu uwagę, że się myli.
Kawaki i Sumire są zaciekawieni, co ma na myśli. Amado twierdzi, że Kawaki w dalszym ciągu jest naczyniem Ishikiego Otsutsuki i że to już się nie zmieni. Kawaki zaczyna się denerwować. Amado wyjaśnia chłopakowi, że mimo że Ishiki już nie ma opcji powrotu, nie może już przejąć ciała Kawakiego, to on w dalszym ciągu jest jego naczyniem. Kawaki jednak ucisza go, mówiąc, że nie chce tego słuchać. Amado stwierdza, że fakt, że w ciele chłopaka są nadal komórki Otsutsuki, jest na to dowodem. Taka jest jego rzeczywistość i musi się z tym pogodzić. Wtedy Kawaki wybucha gniewem, korzystając ze swojego naukowego ramienia przygniata Amado do ściany i jeszcze raz każe mu się zamknąć. Amado przyznaje wtedy Kawakiemu, że jego plan, by Boruto wszczepił Kodo swoją karmę, jest w teorii całkiem dobry. Boruto mógłby się odrodzić i byłby bezpieczny, a Kawaki pozbyłby się Kodo raz na zawsze. Dwie pieczenie na jednym ogniu. Jednak według Amado jest jeden problem. Boruto nie mógłby się odrodzić, dopóki ekstrakcja nie zakończyłaby się, a ciało Kodo zostało w pełni Otsutsuki. Kodo musiałby zostać naczyniem, a jak się można spodziewać, nie będzie czekał, aż do tego dojdzie, lecz raczej zaatakuje pierwszy z chęcią zabicia wszystkich, a szczególnie siódmego w ramach zemsty za śmierć Ishikiego. Amado zgaduje, że Kawaki chce chronić siódmego. Sugeruje mu więc, że w tym celu Kawaki potrzebuje więcej mocy, na tyle, by móc pokonać Kodo. Kodo wtedy zastanawia się, czy Naruto mógłby wygrać z Kodo, podobnie jak to było z Deltą. Amado nie jest pewny, jak silny jest Naruto bez czakry Kyuubiego, jednak przypuszcza, że siódmy w walce 1 na 1 z Kodo mógłby zginąć. Walka na pewno nie potoczyłaby się tak jak ta z Deltą. Amado domyśla się, że Kawaki pragnie mocy i że pewnie myśli o tym, odkąd właśnie stracił karmę. Kawaki chce, by Amado przeszedł do rzeczy. Amado tłumaczy mu, że teraz Kawaki może zgarnąć tę moc dla siebie. Odkąd Ishiki nie ma już opcji powrotu, karma stała się czystą bronią. Uważa, że Kawaki ma podstawowe kryteria, a sam Amado jest w stanie to załatwić. Wkurzony Kawaki pyta się Amado, czy ten serio uważa, że pozwoli mu wszczepić sobie karmę ponownie? Amado jednak mówi, by ten nie udawał, że tego nie chce. Kawaki twierdzi, że Amado najbardziej powinien wiedzieć, że on brzydzi się karmą jak niczym innym. Amado mówi, że wie to bardzo dobrze, ale wie też, że Kawaki jest bystry i zrobi wszystko i wykorzysta każdy sposób, by móc spełnić swoje cele. Zupełnie jak sam Amado. Kawaki traci cierpliwość i wychodzi. Amado jednak kazał mu zapamiętać, że wybór jest w jego rękach. W tym momencie przenosimy się po raz pierwszy od 57 chapteru do bazy Boro, gdzie widzimy Eidę i Kodo. Jak się okazuje, Eida cały czas obserwowała to, co działo się w wiosce liścia. Jest jej żal Kawakiego, który bardzo martwi się o siódmego. Jest jej żal, bo widzi, że Kawaki nie może nic zrobić, by ochronić Naruto i nie może na to dłużej patrzeć.
Pyta się Kodo, czy ten nie mógłby jednak zrezygnować z planu zabicia Hokage. Kodo przeprasza, ale nie zamierza rezygnować. Ishiki był dla niego bogiem, któremu służył, a Hokage i reszta zabiła tego boga. Jest to niewybaczalne i każdy z nich musi zostać ukarany bez wyjątku. Eida przerwała Kodo, mówiąc, że przecież obiecał nie zabijać Kawakiego. Kodo jest tego świadom i z szacunku do samej Eidy zamierza zrobić specjalny wyjątek. Jednak siódmy to jego cel numer jeden. Zamierza go zabić własnymi rękoma. Eida zgadza się, jednak zwraca uwagę, żeby Kodo zadbał o to, żeby Kawaki nie dowiedział się, że ona miała z tym coś wspólnego. Eida nie chce, żeby Kawaki ją znienawidził. Wtedy to Robak, którego również możecie kojarzyć z 57 chaptera, pyta się Eidy, jak długo tutaj zabawi, w myślach uważając Kodo i Eidy za pokręcone dziwadła. Eida tymczasem zwraca mu uwagę, że jest nietaktowny, pytając ją o takie rzeczy. Robak znowu w myślach nazywa Eidę wiedźmą, mówiąc, jak może mu rozkazywać. Wten Kodo przerywa, mówiąc, że zabił dwóch strażników przed głównym wejściem, a potem jeszcze sześciu po drodze do pomieszczenia, w którym przebywał Robak. Zwraca uwagę, że w bazie może przebywać więcej żołnierzy i mogą im zacząć zawracać głowę, jeżeli dowiedzą się, że Eida została wybudzona. Robak przyznaje mu rację, mówi Eidzie, że powinna się pospieszyć i wyruszyć, a on zajmie się tutaj dla niej wszystkimi problemami. Eida jednak czuje się pewnie, bowiem mimo wszystko nikt nie będzie w stanie jej tknąć. Dziwi się, skąd te nerwy. Kodo przyznaje, że w dalszym ciągu odczuwa pociąg do Eidy, choć wydaje mu się bardzo naturalny i dalej nie może uwierzyć, że to po prostu jej umiejętność. Robak zwraca uwagę, że jeżeli Eida chce Kawakiego, to musi działać. W myślach powtarza sobie, by w końcu się wynosili. Eida jednak stwierdza, że to nie będzie takie proste. Zarówno Hokage, jak i Kawaki są stale strzeżeni, a do tego pięć wiosek cały czas poluje na samego Kodo. Kodo się zgadza i pyta się, jaki zatem jest plan. Eida uważa, że nie ma co się spieszyć, okazja na pewno się nadarzy. Jej jasnowidzące oczy Senrigana będą obserwować sytuację. Kodo wkurza się, że nie jest w stanie teraz zdjąć tych ograniczników mocy, jednak uważa, że mimo wszystko już teraz jest w stanie wygrać przeciwko Naruto i Sasuke, jeżeli będzie z nimi walczył jeden na jednego. Eida wtedy dodaje również, żeby nie liczył na jej umiejętności bojowe, ponieważ są one ograniczone jedynie do prostego taijutsu. Kodo zdziwił się mocno, myślał, że Eida będzie też równie potężną wojowniczką. Eida jednak przyznaje, że nie lubi barbarzyńskich zagrań, jak i również niespecjalnie lubi ból. Kodo już rozumie, Eida jest po prostu delikatna. Wtedy Robak mówi do siebie w myślach, żeby Kodo wziął się w garść, bo Eida sprawia, że mięknie i dziwi się, że Kodo nie czuje się zhańbiony, no i zawstydzony przez Eidę. Eida uważa, że właśnie dlatego według niej oni bardzo uzupełniają się nawzajem. Eida będzie jego oczami i uszami, a Kodo będzie jej obrońcą, jej rycerzem. Kodo przystaje z chęcią na rolę rycerza Eidy, lecz zwraca uwagę, co będzie, jeżeli Eida znajdzie się sam na sam z Kawakim, a on będzie próbował ją zabić.
Dla Eidy to straszne pytanie, lecz Kodo uważa, że to nie jest niemożliwe. Kawaki i Boruto są teraz Otsutsuki, jej zdolność na nich nie zadziała. Ten fakt może i jej się bardzo podoba, bo ich uczucia co do niej będą prawdziwe, lecz to może się obrócić przeciwko niej, a w konsekwencji przeciwko samemu Kodo. Eida przez chwilę się zastanowiła. W końcu dochodzi do wniosku, że wolała tego uniknąć, ale będzie musiała skorzystać z jednej opcji. Mówi do Kodo, by ten poszedł za nią. Przedstawi mu ona swojego drugiego rycerza. Kodo zainteresował się, co ma na myśli. Wtedy przenosimy się ponownie do wioski Liścia. Widzimy przechadzającego się po jej ulicach Kawakiego. Spaceruje, myśląc cały czas o słowach Amado na temat mocy, której potrzebuje i na temat karmy, którą Amado może mu przywrócić. Wtedy zwraca na niego uwagę Shikadai. Woła go, lecz Kawaki, będąc zamyślony cały czas rozmową z Amado, odpowiada Shikadaiowi, krzycząc, żeby się zamknął. Shikadai trochę się zmieszał. Wszyscy ludzie wokół od razu zwrócili uwagę na Kawakiego. Kawaki czuje się trochę zawstydzony, lecz Shikadai podchodzi do niego i mówi, żeby Kawaki ich zignorował i po prostu szedł dalej. Shikadai mówi, że to, kim jest Kawaki, jest ściśle tajne i żaden cywil nie powinien tego wiedzieć. Jednak odkąd Ishiki zaatakował wioskę, krąży tutaj wiele różnych plotek, zarówno prawdziwych, jak i fałszywych. Ale mimo wszystko Shikadai radzi Kawakiemu, by się nimi nie przejmował. Konoha jest od teraz jego domem, ktokolwiek by czegokolwiek nie mówił. Sam siódmy to potwierdził. Kawaki przeprasza Shikadaia za to, że musi go znosić. Shikadai radzi Kawakiemu, by ten skończył z tym posępnym wyrazem twarzy. Uważa, że ludzie mogą się zwyczajnie bać. Radzi mu również, by zawsze szedł trzymając głowę w górze. Kawaki, choć dalej z posępną miną, dziękuje za rady. Przenosimy się tym razem ponownie do laboratorium, gdzie widzimy Amado i Sumire. Sumire chce się dowiedzieć od Amado, o co chodziło z tym wcześniej, o co chodziło z karmą. Amado odpowiada, że jest dokładnie tak, jak to opisał i pyta się Sumire, czy w ogóle go słuchała. Sumire jednak bardziej chodzi o jego intencje. Wtedy to Amado z ciekawości pyta, czy Sumire przypadkiem nie dlatego chciała zostać jego asystentką, żeby móc go szpiegować. Sumire troszkę zmieszana i zdenerwowana odpowiada jednak, by ten nie zmieniał tematu. Amado stwierdził, że pewnie i tak to robi, ale w porządku. Wszystko jej wytłumaczy. Karma Kawakiego została usunięta. Jednakże dane Otsutsuki, które zostały wgrane w jego ciało, nadal pozostają, co właściwie niczego nie zmienia. Żeby było to łatwiejsze do zrozumienia dla Sumire, Amado porównuje Kawakiego jako naczynie do domu. Karma byłaby wtedy drzwiami wejściowymi, a dusza Ishikiego właścicielem domu. Jednakże bez drzwi wejściowych dusza Ishikiego nie może już wejść do domu. W tym czasie życie Ishikiego dobiega końca, a jego dusza gaśnie. Ale nawet jeśli drzwi do domu zniknęły, dom nadal pozostaje, a w środku tego domu nadal drzemie moc Ishikiego.
Amado nie jest w stanie stworzyć czegoś takiego od zera, lecz jeżeli mowa o ponownym otwarciu tych drzwi, to już jest coś, co jest w stanie zrobić. Sumire rozumie z tego, że Amado jest w stanie zrekonstruować karmę Kawakiego. Amado jak najbardziej to potwierdza. Sumire jest pod wrażeniem. Amado zdradza od razu Sumire, że podobnie jak w przypadku Kawakiego, Ishiki umieścił też karmę na Kodo. Jednak Kodo zawiódł jako naczynie, lecz dzięki temu tylko zyskał na sile. Jego karma stała się jego najdoskonalszą czystą bronią, a odkąd Ishiki odszedł, nie ma żadnych przeciwwskazań, żeby Kawaki mógł również ponownie korzystać z tej mocy. Dlatego Amado uważa, że Kawaki powinien to zrobić, zwłaszcza biorąc pod uwagę nadchodzące zagrożenie. Sumire się dziwi, że to wszystko. Dopytuje się Amado, czy naprawdę nie ma żadnego innego powodu, dla którego chce on przywrócić Kawakiemu karmę. Widzimy tylko spoglądającego kątem oka na Sumire Amado, po czym przenosimy się ponownie do bazy Boro. Jesteśmy w pomieszczeniu, gdzie znajduje się kolejna komora. Kodo domyśla się, że to kolejny cyborg, którego Boro tutaj ukrył. Pyta się Eidy, czym jest ten cyborg. Eida odpowiada tylko, że to jedyna osoba, poza oczywiście Otsutsuki, która jest w stanie ją zabić. Kodo jest wyraźnie zaintrygowany tym faktem. Eida każe Robakowi go wybudzić. Robak jednak dopytuje, czy na pewno chcą to zrobić, jednak Eida chce, by to zrobił w tym momencie. Robak więc rozpoczyna wybudzanie. Komora otwiera się, wydostaje się z niej chmura pary, po czym Kodo dostrzega zupełnie pustą komorę. Eida jednak domyśla się, co nowo wybudzony cyborg zrobił. I wtedy nagle widzimy małego chłopca na plecach Kodo krzyczącego do niego hej! Dzieciak pierwszy co robi, to wypytuje Kodo, kim jest i czy jest nowym facetem jego siostry. Kodo jest w szoku, nie wie, kiedy dzieciak się tam pojawił i już miał atakować chłopca, jednak Eida go w ostatniej chwili powstrzymuje. Dzieciak nagle woła do Eidy, że na tym tutaj się całkiem fajnie jeździ. Kodo nie wie właśnie, co się dzieje. Eida jednak, nazywając go Demon, każe mu zejść, po czym przypomina mu, że miał nie wskakiwać na nieznajomych. Wtedy to Demon krzyczy do Kodo, by ten lepiej był poważny w sprawie uczuć wobec Eidy, bo zabije go, jeżeli ona będzie przez niego płakać. Eida tłumaczy swojemu braciszkowi, żeby się uspokoił, Kodo to tylko kolega i właściwie nie jest w jej typie. Wtedy widzimy dość zabawną scenę, gdy Demon nadal siedząc na Kodo przygląda się mu i śmieje się, słysząc słowa siostry. Kodo natomiast nie dowierza w to, co się właśnie dzieje. Jednak nagle z oddali widzimy nadbiegających strażników. Dziwią się, dlaczego Robak jest z nimi. Sam Robak natomiast w myślach uważa, że oni zrobili bardzo źle, przychodząc tutaj. Potem krzyczy do nich, by się stąd wynosili, inaczej szybko zginą. Strażnicy zastanawiają się, o co mu chodzi i czy może nie jest ich zakładnikiem.
Kodo już miał się za nich zabierać, lecz Eida powstrzymuje go, mówiąc, że to idealna okazja i żeby obserwował dokładnie. Strażnicy mają zamiar pozbyć się cyborgów zgodnie z rozkazami na wypadek wybudzenia się jakiegoś. Demon spogląda cały czas na owych strażników i nagle, gdy oni już mieli atakować, widzimy, jak głowa jednego z nich jakby eksplodowała lub się zapaliła. Reszta nie wie, co się dzieje. Mały Demon się uśmiecha. Drugi ze strażników miał zamiar zaatakować przy pomocy topora, jednak jakimś sposobem sam został ugodzony tym toporem w głowę. Demon jeszcze bardziej zaczął się śmiać. Jeden ze strażników postanowił uciec, jednak zdążył go dorwać mały Demon, silnie kopiąc przeciwnika. Ostatni strażnik ledwo zaczął wysuwać swoją katanę z pleców, a jego głowa jakby samoistnie odpadła. Kodo pyta się, czy przypadkiem jego zdolność nie polega na odbijaniu ataku przeciwnika. Eida tłumaczy, że im silniejsza intencja zabójstwa, tym silniejsza reakcja. Wróg, który po prostu wyobraża sobie scenę zabójstwa, spowoduje, że efekt końcowy zostanie natychmiast odzwierciedlony na nim lub na niej. Według Kodo to naprawdę potężny dzieciak. Eida więc oficjalnie przedstawia swojego kolejnego rycerza, a zarazem młodszego braciszka, Demona. I ponownie przenosimy się do Amado i Sumire. Sumire przyznaje, że pierwsze co poczuła, gdy oni wrócili po walce z Shishikim, to że coś jest nie tak. Zobaczyła, że Amado natychmiast sprawdził stan Kawakiego i wyglądał, że poczuł głęboką ulgę, że nic mu nie jest. Jednak wydawał się jej bardzo zmotywowany czymś innym niż zwykłą troską o jego dobro. Sumire przyznaje, że została jego asystentką z jej własnej woli. Po prostu martwi się o Kawakiego i Boruto. Wtedy Amado jej przerywa, mówiąc, że jest bardzo mądra lub bardzo głupia. Uważa, że gdyby milczała, mogłaby wyciągnąć więcej informacji. Pyta się jej, czy rozumie, czym jest strategia. Widzimy wtedy na chwilę Kawakiego siedzącego na kamiennej twarzy Naruto, po czym ponownie widzimy Sumire pytającą się Amado, czy ten czegoś nie knuje. Amado wtedy dochodzi do wniosku, że Sumire jest jednak zwyczajnie głupia. Tak oto kończy się ten chapter. Powiem wam, że naprawdę był to jeden z ciekawszych chapterów, jakie zostały ostatnio wydane. Był to taki chapter pół na pół. Było troszeczkę akcji, ale też duża dawka nowych informacji. Naprawdę przyjemnie i z zaciekawieniem czytało mi się ten chapter. W porównaniu do poprzedniego ten był naprawdę genialny, oczywiście nie umniejszając tamtemu. Ale ile rzeczy się dowiedzieliśmy, wiele rzeczy się wyjaśniło i to powiem wam nie tylko aspekty związane z teraźniejszymi wydarzeniami, ale wiemy już trochę więcej na temat tego, jak będzie wyglądać przyszłość i jakie zabiegi mogą zostać zastosowane. Zrodziło się również wiele nowych teorii, które oczywiście w swoim czasie poruszymy na tym kanale.
Wiemy już, w jaki sposób Kawaki mógłby odzyskać swoją karmę i najpewniej właśnie w taki sposób się to wydarzy. I mogę powiedzieć, że moja teoria się nawet po części sprawdziła, bo w jednej z opcji mówiłem, że zwyczajnie może im w tym pomóc Amado, który pomagał w tej sprawie Jigenowi. No i najwidoczniej właśnie tak będzie i wiemy już, dlaczego Kawaki będzie mógł z niej korzystać bez obaw, że Ishiki przejmie jego ciało. Zostało to nam bardzo ładnie wytłumaczone w przykładzie z domem i drzwiami. Tak samo wyjaśniła się teoria krewnych Eidy. Okazało się, że krewnym, na którego również nie działa jej moc, jest jej młodszy braciszek. Zatem teoria, jakoby Amado miałby być jej ojcem, ma już mniejsze szanse na sprawdzenie się, no i to w sumie dużo mniejsze, ponieważ sama Eida powiedziała, że Demon jest jedyny taki poza Otsutsuki. Do tego jeszcze potwierdził się ten wyciek, o którym swego czasu mogliśmy czytać w internecie. Mianowicie, że umiejętność Eidy to dojutsu, które się nazywa Senrigan. Ja powiem wam, że jestem w szoku, bo właśnie czytałem te wszystkie informacje na temat Senrigana w internetach, które krążyły. No i powiem wam, że jestem pod wrażeniem, że takie informacje wyciekły do internetu i to już w sumie 2 albo 3 chaptery wcześniej, więc no ciekawe, ciekawe. Zobaczymy, co z tego będzie dalej. Także chapter naprawdę ciekawy i bardzo wciągający. Możecie mi napisać, jak wam się podobał, chętnie sobie poczytam. Myślę też, że jeżeli będziecie chcieli, to na jakimś streamie bądź na Discordzie będziemy mogli zorganizować sobie jakąś pogadankę na temat tego lub kilku ostatnich chapterów. Wtedy będziemy mogli sobie wszystko jeszcze bardziej szczegółowo omówić. Tymczasem to tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się spodobał, że ta forma omówienia Wam odpowiada. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić dla niego łapki w górę, a jeżeli jeszcze nie jesteś w gronie widzów tego kanału, to możesz dołączyć, zostawiając subika. A ja już się z Wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnych materiałach, no i oczywiście za miesiąc w kolejnym omówieniu chaptera. Wtedy będzie to już okrągły 60. rozdział. Zobaczymy, co nam pokaże. Trzymajcie się, na razie, Dziany!
木の葉の忍びか？